Na drogach się pojawili motocykliści, znaczy się wiosna idzie, także się przejedziemy troszeczkę. Motor odpalił, jestem tylko ciekawy, ile ten akumulator wytrzyma, bo już mi pod koniec roku trochę fiksowo, było ciężko odpalić. Generalnie leżąc w mieszkaniu też gubi napięcie, ale czas pokaże. Dzisiaj też debiut, nowa kamerka. Popatrzyłem, powiem szczerze, uznałem, że GoPro to GoPro, a cenowo no to wyszło, że GoPro 7 Black. Black ze względu na to, że nie wszystkie te edycje mają możliwość zmiany baterii. Także tutaj baterię można dokupić, w innych są one niewymienialne. Nie widziałem jeszcze nagrań, nie wiem jak wyszły, zobaczymy. Na pewno co jest już super, to to, że mam z przodu wyświetlacz i widzę, że kamera nagrywa, widzę jaki mam status baterii. W Ekenie to był ogólnie problem, bo od góry migała dioda, którą powiedzmy po przykryciu kamerki rękawicą jakoś tam w miarę było widać. Niemniej jednak bardzo łatwo było przeoczyć moment, kiedy bateria się kończyła, a od dłuższego czasu kamerka nic nie nagrywała. Także to jest o tyle łatwo, mogę sobie zawsze spojrzeć do lusterka, zobaczyć po prostu, czy nagrywam. Także no jestem sam ciekawy, jak to wyszło. Kamerka zamontowana jest cały czas tak samo, tak jak miałem zamontowanego Ekena, którego używałem wcześniej. Jaki był, taki był. Widzieliście, to jest taki uchwyt, który kupiłem, jest wydrukowany na drukarce 3D, przytwierdzony na sugru. Trzyma, tak profilaktycznie zrobiłem sobie sznureczek, bo trochę szkoda zgubić. Także możecie ocenić, jak wyszły nagrania. Przyznam, że na razie tak jestem, że tak powiem, na etapie poznawania tej kamery. Nie znam wszystkich funkcji tej kamery jeszcze, ale trochę się tam bawiłem, no zobaczymy po prostu, jak to pójdzie. Nie nagrywam w 4K, bo program, którym obrabiam, nie obsługuje tego 4K lub z tego co pamiętam obsługuje je dość opornie i obróbka tego materiału po prostu trwa bardzo długo, jest nieproporcjonalny długi czas przygotowania do powiedzmy jakiegoś tam ewentualnego efektu. Także nagrywam Full HD w 60 klatkach. Niestety program obcina mi do 30 klatek, ale ja wiem, może trzeba będzie też tam przy okazji jakiś nowszy program poszukać, także zobaczymy.
Inna sprawa, postaram się, żeby to był ostatni filmik mój bez komentarza, czyli nie jakaś tam sucha jazda. Jestem na etapie kombinowania jakiegoś tam mikrofonu. Jak wiecie, do GoPro można dokupić mikrofon, ale do tego trzeba dokupić jakiś adapter. To GoPro zaczyna się robić wtedy duże, trzeba wymienić uchwyt na kasku, żeby to wszystko miało się gdzie trzymać. Szukam, powiedzmy, rozwiązania, może przy użyciu jakiegoś zewnętrznego mikrofonu, nie wiem, zobaczymy. Chciałbym po prostu poprowadzić coś takiego w stylu vloga, trochę Wam poopowiadać na temat rzeczy, na których akurat się znam. <laughs> Nie będę poruszał kwestii dotyczących polityki, wiary. Myślę, że jesteśmy wystarczająco podzielonym narodem, także powstrzymam się ewentualnie od własnych poglądów czy przemyśleń na pewne światopoglądowe tematy. Niemniej jednak spróbuję coś dla Was po prostu przygotować, żeby podczas tej jazdy też się coś działo, nie było to za długie i dało się po prostu oglądać. Także potrzebuję jeszcze troszkę czasu na organizację mikrofonu, ale też powiedzmy jakieś merytoryczne przygotowanie całości. Także trzymajcie się ciepło, jeżeli zaczynacie tak jak ja sezon motocyklowy lub zaczęliście, życzę Wam, aby ten sezon był bezwypadkowy, bezpieczny i szerokiej drogi. Trzymajcie się.